Znajdujemy się w Gdańsku na budowie linii tramwajowej Nowa Warszawska. Zadanie realizujemy dla firmy Rajbud. Inwestorem jest Urząd Miasta Gdańsk. Dzisiaj wykonujemy zgrzewanie szyn tramwajowych metodą oporowo-iskrową przy pomocy zgrzewarki AMS100 firmy STRABAG. AMS100 to maszyna dwudrogowa, której producentem jest szwajcarska firma Schlatter. Do tej pracy wykorzystujemy odpowiednio przystosowany pojazd trakcyjny na bazie Mercedesa Actrosa o mocy 480 koni mechanicznych. Pojazd może poruszać się drogami publicznymi, co znacznie ułatwia przemieszczanie. Podczas pracy na torach przy użyciu specjalnych kolejowych wózków jezdnych może się poruszać po szynach o różnym prześwicie. W trakcie zgrzewania szyn generator wytwarza prąd o mocy znamionowej 400 V, a docisk szyn podczas spęczania wynosi 1000 kN. Wydajność tej wyjątkowej maszyny to około 25 złączy wykonywanych podczas 8-godzinnej zmiany roboczej. Tak wykonane złącze cechuje się bardzo dużą wytrzymałością w trakcie eksploatacji. To ważne, bo wymagania zamawiającego są tu bardzo restrykcyjne. Po wykonaniu zgrzeiny zostaje ona poddana obróbce szlifierskiej. Tolerancja szlifowania to 0,3 mm, mierzona na jednometrowym liniale stalowym lub elektronicznym. W celu dokumentacji poprawnego procesu zgrzewania AMS100 została wyposażona w rejestrator, który zapisuje takie parametry jak prąd, siła i droga, co umożliwia pełną kontrolę wykonania złącza zgrzewanego. Nasza zgrzewarka AMS100 jest jedyną maszyną na rynku, która została wyposażona w system zgrzewania szyn tramwajowych rowkowych Ri60. Aktualnie koncern STRABAG posiada dwie takie maszyny, które obsługują rynki w Polsce, Niemczech, Danii, Norwegii, Litwie, na Węgrzech i w Czechach.